Cześć, z tej strony Szymon, właśnie przyszła do mnie paczka, w której jest folia na reflektory. No więc w tym odcinku okleimy reflektory, nie wiem jeszcze czy przednie, czy tylnie, to się zobaczy. No ale zobaczmy, co jest w środku. Tutaj mam nożyk pomocniczy. Dobra, domyślam się, że w tym jest zwinięta folia, więc to odłożę na chwilę i na końcu y, otworzymy. O! Okej. Ogólnie zamówiłem taki zestaw, no powinno być tutaj wszystko, co mi będzie potrzebne do tego. Ogólnie pierwsza rzecz to ściereczki z mikrofibry. To jest takie miłe w dotyku. No, szara, biała i żółta. To jest rakla do wyciągania y, wody, płynów, pęcherzyków powietrza y, spod folii. Tutaj druga rakla. Tutaj filc na rakle, żeby nie porysować folii. Tutaj mamy... A, takie ściereczki czyszczące, to są chyba te bezpyłowe, yy, które się, którym się przeciera tuż przed aplikacją folii, żeby nie było żadnych pyłków, żadnych drobinek na, na powierzchni, którą chcemy okleić. Więcej filcu. Tutaj taka mała rakla. Mamy jeszcze płyn do aplikacji folii samochodowych i odtłuszczacz. E, jeden nożyk, taki mały, no i drugi nożyk trochę większy, ale taki typowy do cięcia folii, tapet, styropianu, no wielu rzeczy. I rękawiczki chyba, tak mi się wydaje, ochronne, tak, takie typowe. Dobra, teraz zabieramy się za folię, zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, ponieważ szczerze mówiąc była dość tania. I obawiam się o jakość, no ale zobaczymy. To jest folia do przednich reflektorów, przynajmniej w moim przypadku. No i nie wiem, czy to widać, ale zależy jak na nią się spojrzy, to wydaje się, że jest raz zielona, raz taka fioletowa, raz niebieska. No, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy w środku jeszcze folię. Oj! O! Przyciemniającą.
No, o, i ona, kurczę, była bardzo tania. A okazuje się, że to jest Oracala, to jest bardzo dobra firma produkująca folię, więc to na stówę jest dobrej jakości. Na sto procent. I to widzę, że to nie jest żadna podróba, ponieważ miałem styczność już z tą folią, no i w takim wypadku się cieszę, ponieważ zapłaciłem za to siedem złotych. No. Ale bomba. Dobra, to mamy y, te dwie folie. Myślę, że najpierw się zajmiemy tylnymi światłami. No i lecimy do oklejania. Dobra, jestem już w garażu, cały sprzęt jest gotowy, no to lecimy przyciemniać lampy. Pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to dokładnie wyczyścić powierzchnię i krawędzie lampy. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to obkleić całą lampę taśmą. Ja do tego użyję taśmy malarskiej, ponieważ tylko taką mam w domu, a no jak wiadomo jest kwarantanna i trzeba siedzieć na chacie.
Start.
Teraz spryskujemy lampę wodą i ściągamy wszystkie pyłki i cały syf raklą. Dobra, teraz bierzemy folię, jedną osobę do pomocy, ponieważ będziemy kłaść folię na mokro, więc spryskujemy całą lampę wodą. Odklejamy liner od folii, bierzemy jedną osobę do pomocy. Dobra. Odkleiłem już cały liner, no i teraz e, poproszę Julkę e, i nakleimy folię na lampę. Teraz trzeba nagrzać folię. Ja użyję do tego opalarki, można podobno suszarki, nie wiem, nie sprawdzałem. Na szczęście mam opalarkę, to użyję opalarki. Dobra, teraz raklą wyciągamy całą wodę spod folii.
No i dalej działamy raklą i opalarką.
Two hours later.
Dobra, ogólnie lampę przyciemniałem pierwszy raz. Myślę, że efekt jak na pierwszy raz nie jest tragiczny. No i teraz y, ucinamy w tej szczelinie pomiędzy lampą a karoserią, no tym nożykiem takim do tapet. Dobra, teraz to samo robimy z drugą lampą, tego już wam nie będę pokazywać, no bo wiecie co robić, no i ja biorę się do roboty.
Start.
Teraz zrobimy podsumowanie, ile wydałem na całą tą modyfikację. Tak więc y, folia mnie kosztowała siedem czterdzieści, <laughs> a cały zestaw do aplikacji folii czterdzieści złotych, no co nam daje czterdzieści siedem czterdzieści. Myślę, że jak na godzinę i niecałe pięćdziesiąt złotych, no to naprawdę fajny efekt i polecam wam wszystkim. Tak wygląda efekt, mi się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie w komentarzu, co następnego zrobić przy Peugeocie, no i wbijajcie na mojego Instagrama. Widzimy się w następnym odcinku.